Witam Was serdecznie na moim kanale. To już trzynasty raz, kiedy mogę Was zaprosić na kolejny odcinek rowerowego tripu. W poprzednich odcinkach głównie pokazywałem Wam moje wycieczki po Czechach. Tym razem zapraszam Was nad Polskie Morze, do bardzo małego miasteczka Chłapowa. Gdy zastanawiacie się, gdzie to jest, to odpowiem Wam, że jest to miejscowość, która bezpośrednio graniczy z Władysławowem, a to miejsce już bez problemu znajdziecie na mapie. Wiele słyszałem o tej części Polski pod względem potencjału rowerowych wycieczek, no i muszę przyznać, że się nie zawiodłem. Udało mi się zrealizować aż trzy wycieczki podczas pobytu w tych pięknych okolicach. Pierwszym pomysłem na wycieczkę w ramach rowerowego tripu było zrobienie pętli, która by obejmowała takie miejscowości jak Jastrzębia Góra wraz z latarnią morską w Rozewiu, Ostrowo, Łebcz, Swarzewo i z powrotem przez Władysławowo do Chłapowa, gdzie była moja baza wypadowa. Łącznie wyszło około trzydziestu pięciu kilometrów. Za zaplanowanie wycieczki znowu odpowiedzialna była aplikacja mapy kropka trzy, która sprawdziła się rewelacyjnie. Będąc w tej okolicy obowiązkowo trzeba odwiedzić latarnię morską w Rozewiu, która wpisuje się w słynny szlak polskich latarni morskich. Następnym miejscem na mojej trasie była Jastrzębia Góra. To typowa nadmorska miejscowość, podobnie jak Chłapowo i Władysławowo. Na pewno dużą zaletą tych miejscowości są ścieżki rowerowe, które przez nie prowadzą i wchodzą w skład słynnej trasy rowerowej R dziesięć. Dzięki temu, dojechawszy do Ostrowa, udało mi się trochę zboczyć z głównych turystycznych tras. Jadąc tamtędy cieszyłem się pięknymi widokami, ciszą i faktem, że rowerzyści mogą korzystać z bezpiecznych ścieżek rowerowych. Ale oczywiście nie było tak na całej trasie. Momentami musiałem jechać normalną drogą. Gdy jechałem w kierunku Łapczewa i Swarzewa, urzekły mnie bogate lasy, które muszą być idealne pod względem występowania tam na jesieni grzybów. Piękne kaszubskie wioski i otwarte przestrzenie, w które pięknie wpisują się wielkie ruchome wiatraki. Jechało się bardzo miło. Czuć było, że dla tych wszystkich miejscowości rowerzyści są ważni, bo tam, gdzie się tylko dało, była ścieżka rowerowa i całkiem dobre oznaczenie komunikacyjne tych ścieżek. Po ilości spotkanych na trasie miłośników dwóch kółek widać, że nie tylko ja to doceniam. Podczas swojej wycieczki udało mi się spotkać również pielgrzymów z pobliskich miejscowości udających się do Częstochowy, co z tamtej części Polski jest rzeczywiście prawdziwym wyzwaniem pielgrzymkowym. Jeśli chodzi o poruszanie się rowerem w tych okolicach, to miło było popatrzeć, jak ludzie stoją w gigantycznych korkach, próbując dojechać do Władysławowa. W tym miejscu Polski wydaje się, że rower jest najlepszym środkiem transportu. Tradycyjnie przypominam, że jeśli ktoś jest zainteresowany jakimiś namiarami na nocleg, dobrą restaurację lub jest zainteresowany jakąś inną wskazówką, to proszę zostawić odpowiedni komentarz pod filmikiem. Z przyjemnością podzielę się swoją wiedzą. Jeśli jesteś w stanie polecić jakieś fajne miejsce w Polsce, które jest stworzone dla wycieczek rowerowych, to będę również bardzo wdzięczny. Mam nadzieję, że spodobał Wam się film. Jeśli tak jest, to jeśli możecie, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz. To bardzo mi pomaga i motywuje do dalszej pracy. Tymczasem zapraszam Was z największą przyjemnością na rowerowy trip numer trzynaście. Trzymajcie się i może do zobaczenia gdzieś na rowerowym szlaku.